Cześć, siemano wszystkim, z tej strony kapizjapi i zapraszam was do mojego szóstego odcinka ze serii The Elder Scrolls pięć Skyrim. Tak, dzisiaj mam zamiar iść już do Białej Grani, mm, więc tak, mm, już na nic nie idzie, na nic nie czekamy, to już po prostu idziemy, tylko jeszcze tylko zobaczyć jedno. <clears throat> Tego kolesia w ogóle można się nauczyć. Um,
Powiedz mi, kiedy już przekażesz.
no właśnie.
Doceniam twą pomoc. Weź to, proszę. Nieco złota, które odłożyłem podczas pracy w tartaku.
Okej. Dzięki.
Mhm.
Cieszę się, że mogę jakoś pomóc.
Spoko. No i cóż, to my już będziemy iść tamtym mostem w stronę Białej Grani. Tak, to będzie cel dzisiejszego odcinka. Iść, um, idź do Białej Grani, przejść się troszeczkę, bo już dawno tego nie robiliśmy. Takich bardziej, takich większych wycieczek trochę. Więc no to idziemy. Tak, ja mam orkowy łuk, jakby też nie, nie wiedział. Tam coś było. Ale to by to było przyjazne. Znaczy, nie, nie atakowało mnie. Tutaj coś jest. Ale tu jeszcze, pamiętam, to chyba powinien być jeszcze jakiś wilk. Ski Hrothgar. Gdzieś tutaj. Jest, mam cię. Giń. O Jezu, zaraz. To naprawdę widać teraz. Jak się stoi w tych cieniach. Że jest słabo, ale to bardzo słabo z grafiką. A do Białej Grani chyba nie, w ogóle nie w tą stronę. Tam tutaj się chyba czarnego głazu schodziło. To może ja pójdę taką bardziej, no, nudniejszą, ale bardziej poprawną drogą. Czyli tędy. Nie, nie chce mi się. Nie, jednak idę tędy. E, mi się po prostu nie chce, jestem leniem. Tak, piszcie w komentarzach e, e, kapi, e, kapi leń. Albo, nie wiem, e, jak mnie chcecie, to możecie nazywać e, leń po prostu. Jaki leń, kapizjapi leń, e, możecie tak mnie nazywać. A ja więc tak, idziemy. Ciekawe, czy to jeszcze jakiś będzie element zaskoczenia, bo tak. Patrzcie teraz. A, nie mogę się połapać. Parkour! No. O, wiesz, jak to jest wspaniałe miasto e, Skyrim. O, to są jelonki. Łoś. Ojeju.
Jest następny poziom. Mać. Dobra, jest kolejny poziom. Mać. Dobra, już nie będziemy zabijać, ale takie jest łucznictwo, więc um, przechodzimy do awansu. I tak. Sobie teraz ulepszymy e, szkoła zniszczenia, kula ognista, lodowy kolec czy błyskawica. Nie. Ja teraz sobie pójdę jeszcze raz chyba w zdrowie. Tak. I przejdziemy tutaj. Mm, jest łucznictwo, chociaż teraz może sobie zrobimy skradanie. Pierwszy poziom. I potem chyba znowu łucznictwo. No chyba tak zrobimy. Wykrywamy coś jest na pięć. Okej, robimy teraz. Mm, jako, że będziemy złodziejem, to będę skradanie. Mm, tak, poczekajcie, robię krótkie cięcie. Okej, już jestem po krótkiej przerwie. Mm, takie bardzo szybko, krótki. Bo tylko musiałem coś sprawdzić. Tak, idziemy dalej. Już widać to wspaniałe miasto Biała, Białą Grań. Tak. O Jezu! Trafię? I jest nakryta wszedł! Zabiłem go! Ale wszedł nakryta!
To już załatwione, ale nie dzięki tobie.
Walcz z nami, a będzie o czym opowiadać. Idź do Jorrvaskr, jeśli radzisz sobie w walce.
No nie, w ogóle, przecież ja to zabiłem. Co ty sobie myślisz, kurde, Aela?
Bynajmniej, ale prawdziwy wojownik nie przepuściłby okazji zmierzenia się z gigantem.
No, oczywiście, tylko was jest kilku.
Dlatego jestem tu z moimi tarczownikami.
Mm. Kim są tarczownicy?
Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach. To zakon wojowników.
Niestety, na razie nie.
Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
Super. Mogę do was dołączyć.
To nie moja działka. Musisz porozmawiać z kodlakiem białowłosym Jorrvaskr. Staruszek zna się na ludziach.
Okej.
Spogląda komuś w oczy i wie, ile ten ktoś jest wart. Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
To jest gigant, on ma tą pałę tutaj. Żelazne strzały, a tu ma też tą pałę. Kurde, bym chciał ją wziąć, ale najwyżej na razie nie można. Co to jest w ogóle? Ziemniaki. Nie, dla mnie takie rzeczy farkas. Co? No co?
Wiatr niesie dziś woń krwi. Czeka nas dobre polowanie.
No co, masz coś do mnie? Masz coś do mnie, chłopie? No.
Co ci chodzi po głowie?
Uważaj sobie na, na takie słowa.
Jedną strzałą rozdupczył było dobrze, no. Nie ma, kurde, pamiętania z sobą. Dobra, musimy już do białej grani. Stajnie w białej grani. Czekajcie, napiję. A, okej, przepraszam was. Ale było mi bardzo sucho w gardle. O, znowu. Um, dobra. Cześć.
Ta wojna jest równie głupia, jak nasz spór z klanem Siwowłosych.
Dziecię wojny.
Stać!
No.
Smoki szaleją, więc przejścia nie ma. Bez glejtu nie wejdziesz do miasta.
Czemu niby?
Rzeczna Puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź porozmawiać z Jarlem. Kieruj się do Smoczej Przystani na szczycie wzgórza.
No właśnie. Gdyby nie ja, to byście już nic nie wiedzieli. Za typy, nie doceniają mojego wysiłku. Ślizgacz, on jest obrzydliwy. Hm, jak on w ogóle stoi. Ja mu się, on mi się kojarzy z jakimś menelem. Tak, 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 takie wow, takie krzywe zęby w ogóle jakieś. Tak trzeba <laughs> teraz tak sobie wyobrazić, co to by było. Że taki menel ci wyskakuje. Naładujesz się? No. Biała grań odkryta.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Co ty robisz? Co ty? Idolf. Idolaf.
Sama nie zrealizuję tak dużego zam... Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
Co masz na sprzedaż?
Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
Dobrze, tylko ja potrzebuję mm, różne. Ruda żelaza nie. Skórę też nie. Korundu nie. O jest! Szapka orchik, orichalcum. Ale ile, jaka to jest wartość? Mm, może słyszycie? Ale moja siostra w tle słyszy sobie tego, puszcza sobie muzyk, muzy, muzyki, muzykę. Więc to może słychać troszeczkę. Ale już trudno. Um, ruda żelaza mam. Sztabka żelaza, wilcza skóra. Okej. Mm. Całymi dniami?
Zgadza się. Muszę to robić, jeśli chcę być kiedyś tak dobra jak Eorlund Siwowłosy.
Pracujesz w kuchni?
Tak się składa, że właśnie skończyłam moje najlepsze dzieło.
No, masz ambicje, kobieto.
To miecz. Wykułam go dla Jarla Balgruufa Większego. To niespodzianka i nie wiem nawet, czy go przyjmie, ale... Słuchaj, możesz zanieść ten miecz mojemu ojcu, Proventusowi Avenici? Jest zarządcą Jarla.
Spokojnie.
Będzie wiedział, kiedy wręczyć mu tę broń.
Zaniosę to. Na luzie.
Zrobię to. Chętnie, z wielką chęcią.
Dzięki.
Może jeszcze trochę kasy dostanę. Co możesz powiedzieć o Białej Grani?
Hmm, całkiem sporo. Powiedziałabym, że nieźle sobie radzimy. Jeśli ktoś nie boi się ciężkiej pracy, głodu nie zazna.
No.
Za miasto odpowiada Jarl, który zarządza nim ze Smoczej Przystani. To ta forteca na wysokim wzgórzu. Ale pewnie bardziej interesuje cię Jorrvaskr, sala biesiadna towarzyszy.
Tak. Jasne.
Ich czyny wojenne i odwaga są legendarne.
Nie, jakoś mnie to bardzo interesuje, ale się do nich przyłączę.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Już nawet nie wiem, czy się do nich przyłączę, czy do kogoś innego. Ale tak, tu jest um, piec hutniczy. To mi się bardzo przyda. Bo ja tu chcę przetopić... Um, oj, wyszłem. Różne. I sztabki żelaza chcę dwie. Jedna, druga. Okej. Czy tu mogę coś więcej um, niż tam mogłem? Mm, nie, tu nie mogę stalowego. Ale jest tak do garbowania. Ja sobie teraz wygarbuję skórę trochę. Mm, jest skóra, bo właśnie przecież skórę zdobyłem z... Mm,
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
fajnie, tylko ja chcę, chcę jeszcze szybko broń. Orkowy łuk. I on potrzebuje ile? Już za chwilę wam pokażę.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli interesuje cię zakup. W środku jest ich jeszcze więcej.
Stalowa tarcza to nie, to wszystko stalowe, żelazne. E, nie, to jest pancerz. Ja muszę do no, osobek. Suń się, kobieta.
Nie twierdzę, że jestem najlepszym kowalem w Białej
Nie do ciebie. Użyj. Nara mi stąd. To jest właśnie fajne, że mm, przepuszczają nas. Stalowy sztylet. O tak, to ja chcę ulepszyć. Sztabki stali. Um, R stwórz. I a, do orkowego łuku to muszę jedną sztabkę orki. Dobra. Mm, wielki miecz Balgrufa. No to może być coś. Żelazna łuba, buława. Tylko jeden sobie stworzę. Stworzę. Um, tak. I okej. To było na razie na tyle. Um, tylko muszę jeszcze i. Um, broń. Um, to idę do F, ulubionych. Um, i jeszcze tutaj. Nie, to um, F usuń i to. I będzie Q. Będzie jeden, dwa i trzy to będzie. I zobaczmy teraz R. I teraz dwa i trzy. No. I teraz mi pasi. Okej.
A nawalamy w myszkę, nawalamy w myszkę. Dobra. Może być. R. Mm, I tak, tą jedną sztabkę orchi coś tam.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy, jeśli... Rozejrzyj się.
Um, bo ona właśnie miała różne. Oj, czemu mi wyszło?
Rozejrzyj się.
Dobrze. E, różne. Mm. I to była właśnie ta sztabka orchi coś tam. To ja chcę tylko jedną. Enter i tak. Okej. Stali, żelazy, żelaza. No to jest tego bardzo dużo.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.
Właśnie ja potrzebuję, tylko nie wiem, tu jest lepszy łuk niż ten orkowy, ale chyba na razie nie będzie. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo jak będzie, to się po prostu zamorduję.
Mamy zarówno małe bronie, jak i duże. Maczugi, sztylety, tego najlepszą broń i pancerze.
Mm. Co masz na sprzedaż? Tak? Zobaczymy wtedy. Broń. Błogosławiony łuk myśliwski to nie, dzięki. Tam nie umarli, to dzięki. Mm, młot bojowy. Łuk myśliwski zwykły. To nie masz zbyt dobrych rzeczy, chłopie.
Robić interesy z tobą to prawdziwa przyjemność.
<laughs> Nawet on, <laughs> nawet mu nic nie, nie dałem, ani nie sprzedałem. <laughs> Ale okej. Dobry tekst, ziomek. Um, no, nie wiem, nie wiem ile jest time'u. Jesteśmy, właśnie jesteśmy w białej grani. To jest chyba pijany, pijany łowca. Mm, nawet fajnie to wygląda na polskich teksturach. Tak. Dzisiaj chyba, nie wiem, czy o tym wspominałem, czy nie za bardzo. Um, że dzisiaj dam chyba dwa odcinki, jeśli mi się uda. Co tu masz? Cesarski łuk. Nie, ten mój jest lepszy. Zniszczona książka też nie za bardzo. Ale ty.
Ach, krewniak, moje serce raduje się na widok bosmerskiego brata.
Elorin.
Proszę, jak mogę zaspokoić twe łowieckie potrzeby?
Cześć. Cześć, mój bracie. Mm, co masz na sprzedaż?
Łuk i strzały dla najlepszych łowców.
Dobrze. Broń. Cesarski łuk nie, ale mam lepszy. Nie, myśliwski łuk nie, nie. Mm. No masz dobre, tylko że... E, masz dobre, ale nie masz dobrych. Z kim mam rozmawiać w sprawie pracy?
Z Huldą, oberżystką z chorągwianej klaczy. To niedaleko stąd, przy rynku. Sprawdź też w Smoczej Przystani. Ostatnio tak wiele się tam dzieje, że Jarl albo jego zarządca mogą potrzebować pomocy.
Okej, dzięki. O, mój pies, mój pies się drze. Byście tego nie słyszeli. Jak tam mój, mój pies się drze, to, to, to już naprawdę jest tragedia.
Tu jest wietrzny domek. Może sobie, może sobie go później z, y, zakupimy. Nie drzyj się, psie! Nie drzyj się! Mm, gdzie on?
Witam. Co cię sprowadza do Białej Grani?
Szukam zarobku.
A, w takim razie chcesz złota.
No chcę złota.
Wystarczy popytać. Wielu mieszkańców Białej Grani jest zbyt tłustych i bogatych, by robić pewne rzeczy samemu.
No. Gdzie mogę znaleźć pracę?
Nie wiem, czy przyjmują nowych członków, ale porozmawiaj z towarzyszami. Są w ich sali. Jorwa! Jeśli mówiąc praca, masz na myśli sprawdzanie stali w krwawej bitwie.
Mm, czy ja wiem. Dobra, to na tyle, co by chciałem.
Oby twój oręż był ostry, a twój język jeszcze ostrzejszy.
Od ciebie. Um, a ty coś?
Drobiazgi i św... Dla niektórych to nic.
Co masz na sprzedaż?
Dla mnie jednak jest bardzo cenne.
Serio? Strój? Jeden z miedzi kamienia. No to jest nawet dosyć cenne, ale ja tu mam ten strój. I ten mogę ci właśnie srebrny pierścień granatem i dwa złote naszyjniki. Aha, ma tylko jedenaście złota. No już trudno. Tego już wtedy nie, nie sprzedamy jej. Ale ci mogę przecież około ciebie coś kupić, tak? E, wysadzony naszyjnik, złoty naszyjnik. Nie, to nic nie daje.
Trzymaj się. Podejdź i zobacz moją kolekcję.
A pod chorągwną klaczą, czy jakoś tak to było. I tak może sobie parę misji tutaj mm, mm, zaktualizujemy.
Zapraszam.
A tak, ogólnie, jeśli chodzi o misję, mm, to ja właśnie e, aktualizowałem w Rzecznej Puszczy misję, gdzie miałem e, sprawdzić e, albo dotrzeć do kaplicy Azury.
Mamy ciepłą strawę, ciepłe trunki i ciepłe łóżka.
Mm. Nie wiem, czemu mi to... Aha, może przez te cienie. Ty ogień nie chce, nie wiem, jakoś działać lub coś.
Jeśli szukasz pracy, to porozmawiaj z Huldą.
Okej.
Je...
Hulda.
Lubię tę pracę, ale jestem gotowa przejść na emeryturę.
Mam na sprzedaż drewno chowa.
Uczciwa zapłata za uczciwą pracę.
Okej. Mm, tu nie masz to bardzo.
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Mieszek F pięć.
Serio?
O, Sadio.
Mogę?
Tak, mamo? Kończy nam się miód czarnych róż. Musisz za parę dni wyruszyć po nowy zapas. Oczywiście, mamo.
I było po walce, ledwie się zaczęła.
Mm. Łódka nieugięta.
I przestał nasz Ragnar czuć się jak pani.
A cześć.
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie.
No.
Pożałowania godne, tyle ci powiem.
To racja. Co racja, to racja, to już my stąd wychodzimy. Chociaż tu gdzieś drewno poły możemy, ja bym sobie troszeczkę poza odcinkiem to zrobić.
Głupia starucho, nie wiesz nic o naszej walce, naszym cierpieniu.
Nic. A co z moim synem, hmm? Co z Toraldem?
Nie, to to z Toraldem.
Więc nie mów mi
Komendant Kajus.
Dojrzałe owoce i świeże warzywa!
Ja tobie nie dam nic. Jesteś biedny, twoja wina. Tutaj gdzieś taki koleś, gdzie, gdzie mieliśmy jego miecz.
Pracuję z matką, sprzedając owoce i warzywa.
Super.
Zazwyczaj jest fajnie, ale to ciężka praca.
Kurczę, tutaj gdzieś był ten koleś.
Coś dzisiaj w Brenuinie?
Dlaczego więzicie
Masz rację. Naigrawaj się z żebraka jak wszyscy inni. Ale mam prawo oglądać towary, prawda?
Kurczę, no. To gdzieś musi być. Jesteś ty?
Pracuję dla Belethora w sklepie wielobranżowym.
Nie no, kurczę.
Umarł jako zdradziecki gromowładny. A ty lepiej trzymaj język za zębami, jeśli nie chcesz, by spotkał cię ten sam. Ofiarujesz monetę bliźniemu lordowi.
O, to jesteś ty, na sto procent.
Często odwiedzasz dzielnicę chmur? Ach, co ja mówię, to jasne, że nie.
Tygodniami szukałem tej złodziejskiej.
Ej, chłopie, chłopie, nie, nie, nie.
Odpuścić, ale sam miecza nie odzyskam.
Więc chcesz zagłodzić swoją żonę i córkę, żeby odzyskać jakiś zardzewiały stary miecz?
O, tu jesteś.
Muszę tylko zatrudnić jednego, może dwóch dobrych ludzi. Nie umrzesz z głodu.
Porozmawiać ze staruszką?
Ujmę to prosto.
Zrobić
Możesz odzyskać miecz albo mieć żonę.
Jednego.
Jeżeli twoja noga za bramą, nie będzie mnie tu, gdy
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Co się kłóciliście?
Mojej Safir nie podoba się, że ostatnio dużo czasu spędzam szukając starego miecza mojego ojca. Korzystając z tej broni, był w stanie wyżywić całą rodzinę. Nie pozwolę, by się kurzyła u jakiegoś parchatego złodzieja.
No, to racja. E, potrzebujesz pomocy w poszukiwaniach miecza?
Dowiedziałem się, że maczali w tym palce okoliczni bandyci. Nie jestem jednak głupcem.
Okoliczni.
Żeby go odzyskać, musiałbym się zwrócić do strażników z Białej Grani albo do towarzyszy. Nie wiem, dlaczego ci o tym mówię, ale jeśli zdołasz go odnaleźć, będę niezmiernie wdzięczny.
O tak, właśnie ja tu chciałem misję. Um, Okej, to by było na tyle.
Jeśli znajdziesz ten miecz, przynieś mi go, proszę.
Chcę tylko wrócić do domu i poczytać.
Safir!
Nie ma to jak zatracić się w przygodzie lub romansie.
Czekaj, ja...
Mm, okej.
Dziecię wojny! Oddaj pieniądze!
Nie, nie mam pieniędzy.
Ty co?
Daj mi pięć septimów, albo rozwalę ci nos. Na jutro dziesięć...
Sprowadzam księgi, gdy tylko
Nie, proszę.
Potrzebujesz czegoś?
mogę.
Naprawdę nic nie mam, Brej.
Jak dla mnie większość norskich dzieł jest zbyt sprośna i brutalna.
Jutro dam ci dziesięć septimów, tylko mnie nie bij. Nie podoba mi się, że wszyscy mną tu pomiatają. Do następnego razu.
No, chłopie, masz trochę słabo. Ale to już nie moja sprawa. Mm, tak, przedmioty. Właśnie jakoś tutaj szybko. To nie jest tu. Ja tylko pójdę sobie jeszcze do tamtej kuźni. Mm. O właśnie e, towarzyszy. Tam jakiś koleś, nie wiem, czy mu powaliło, czy co. E, dobra, nie, to też nie odkryję tego, ale cześć. Elrord siwowłosy jakiś. Mm, mogę skorzystać z swojej kuźni? Czy nie za bardzo? Niebiańska kuźnia. Ja chcę to chłopie robić. Dzięki. Rzemieniowy, żelazny. Okuta, żelazna, nie dzięki. Mm. Nie, chyba było wszystko tutaj, ale ja chciałbym jeszcze z tobą o... Osobek mi potrzebny jest, sorki. I tak ci zabieram wszystko, ale ja chcę uleczyć mój orkowy łuk. Okej. Teraz ile on zadaje... Um, mój orkowy łuk teraz daje piętnaście obrażeń. Um, czy ja wiem, czy to jest... Ale zobaczę później, ile on miał wcześniej obrażenia. Obrażeń, bo mi się już naprawdę nie chce. To jest jakiś znacznik. Gdzie on jest? Tutaj był jakiś znacznik. Mm. M. Tutaj będzie znacznik. Jest, tutaj. Mm. Usuń. Okej. A teraz pogadam z tobą.
Mam sporo stali do wykucia. Niebiańska kuźnia? Owszem, mój klan pracował w niej od kiedy pierwsi siwowłosi przybyli do Białej Grani.
No.
Towarzysze używają tylko stali z niebiańskiej kuźni. I nie bez przyczyny.
Tak?
E, co masz na sprzedaż?
Chwała Bogom!
Chwałę Bogom? Nie no, spoko. Mm, co masz na sprzedaż?
Chwała Bogom!
Poczekajcie, ja robię krótkie cięcie. Okej, jestem już po krótkiej przerwie. Mm, krótkiej. Zobacz, jaką on ma, on ma broń? Masz stalo, ma ten stalowy sztylet. Ale ja ci też bym chciał coś sprzedać. Na przykład... Na przykład... Mm, no różne, ale... Ja mu nie mogę sprzedać biżuterii. Trochę krucho. No weź, no wyjazd mi stąd. Boże święty, mój pies teraz wszedł do pokoju. Ja nie mogę. Hmm, Okej, teraz szybko wtedy pójdziemy do Smoczej Przystani.
Mhm.
I tam już zakończymy odcinek, bo może, nie wiem, czy on sporo już... Sporo go... Czekaj, zobaczę. No już trochę go, no już, już, nie, już nie wiem, już ma z kilkadziesiąt minut. Chociaż nawet zobaczę. Ja nie chcę spaść. Okay, idziemy, jest Smocza Przystań odkryta. Okej. Ładuje się wszystko, ładnie. Ładuje się i ładuje. Się ładuje, się naładuje. No co, piesek, no co? To tak, to ja to szybko um, zobaczę, czy e, już jest wystarczająco, jest, jest, czy już no, się skończył time, czy się nie skończył, więc za chwilę do was wracam. Okej, minęła już ta krótka przerwa. Mm, tak, e, czas już się skończył, już jest nawet grubo po, po dwudziestu minutach, nawet nie, nie wiem, albo dwadzieścia akurat minut. E, ty sobie odejdź na chwilę. Idź sobie na chwilę. A więc tak, e, ja kończę odcinek, więc cześć, siemano.
W takim razie kto to jest?
Dawajcie. Jezus Maria. Tak, ja teraz zapisuję grę. Mm, a wy komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie ten filmik do ulubionych. Mm, sub, mm, tak, czekajcie. Subskrybujcie, lajkujcie, dodawajcie do ulubionych, e, udostępniajcie, mm, pisz, piszcie komentarze, a ja się z wami żegnam. Cześć!